Ostatnio moja dziewczyna powiedziała, że w tym mieszkaniu mieszka się trochę jak w parku. I wiecie co, od kiedy to powiedziała? Ja to naprawdę widzę. No dobra, może nie z tej perspektywy, tylko z tej. To co? Zapraszam.
Tak, wiem, to chwilę mnie nie było. Straszny tutaj ruch. Zaraz się wam ze wszystkiego wytłumaczę, tylko dojadę na miejscówkę. Co nie jest takie proste, jak widać. No ale... No hej, ja wiem, upuściłem trochę piłeczkę, ale jeżeli was to pocieszy, to nie wy, to ja. Mianowicie tak, ominąłem ostatni termin vloga, następnie ominąłem drugi termin vloga i chyba nawet trzeci termin vloga. Co za tym idzie, właśnie świętujemy miesiąc bez vloga, bo było mi głupio już za pierwszym razem, a teraz <laughs> jest już mi niezmiernie głupio. No, bo wpadłem w pewną pułapkę. Wpadłem w pułapkę, gdzie więcej konsumowałem treści niż tworzyłem, co zabija jakąkolwiek kreatywność i sprawia, że lądujesz w jednym wielkim dołku kreatywnym. I dzisiaj sobie trochę o tym pogadamy, ale nagrajmy najpierw wszystko, co mamy tutaj do nagrania i resztę opowiem wam z chaty, ponieważ strasznie mnie bolą nogi po treningu. Kurczę, tak zacząłem się ustawiać, żeby polatać dronem i... Problem jaki jest, nie taki, że nie mogę tu latać czy coś, ale <laughs> tu jest po prostu całkiem fajnie. Co jest mega ciekawe, bo sam hejtuję Warszawę już bardzo długo, ale sami spójrzcie. Czego tu nie lubić w sumie? Nie wiem. Może ja się starzeję. Może jestem już za stary. Nie wiem. Albo może przywykłem. <laughs> Ale jest całkiem znośnie. Dobra. Wracamy do rzeczy ważnych. Odstawiam was na bok. Kurczę, nie mogę mieć na bok, bo wtedy za bardzo brzuszek widać, a wiemy, że influencerzy tacy jak ja, czyli premium, nie mają brzuszka. Rozumiemy się? Wy nie widzieliście, ja nie widziałem. Możecie tym przykryć to, że zjedliście ostatnio ciastko, którego nie planowaliście, a no, ode mnie, dla was deal. Drone Tower. Ogólnie, taka mała dygresyjka. Latanie dronem podoba mi się tak bardzo, jak myślałem, że to będzie mi się podobało. W sensie, wiecie, to jest jeżdżący samochodzik, ale w powietrzu.
Czyli helikopter.
Latający helikopterek.
Wiecie, w odróżnieniu od jeżdżących helikopterów. I jest to naprawdę straszna frajda. Obkupuję się w trochę rzeczy. Mam nadzieję, że będę mógł polatać troszkę więcej w najbliższym czasie, o czym wam opowiem z chaty. No i co? I chyba w ogóle czuję się z tym coraz to pewniej, <laughs> więc już niedługo pierwsza katastrofa lotnicza tylko na tym kanale. Słyszycie go pewnie? Słyszycie. Strasznie pika jest bardzo taki. Oj, oj, mam czujki, mam czujki, nie zabij mnie, nie zabij. A stoi sobie ten łapserdak tutaj. Nie wiem, czy wiecie, ale ja mam takie poczucie... Oj, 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 brzuszek, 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 niedobrze, niedobrze, niedobrze. Ja mam takie poczucie, że to jest trochę jak... No jak Pokemony, nie? Ja mam swojego lata. <laughs> I robi co chce. No może nie będzie mnie opłakiwał, ale jest śmieszny, nie? Ale, kurde, moje ADHD w najlepszym tego typu wydaniu, prawda?
Niby znam wszystkie litery jakie, ale ja nie wiem, czy ja powinienem ich używać.
W związku z czym porównaję, tutaj macie kamerkę moją DJI Osmo Pocket trójkę, a tutaj witamy mojego drona. Dzień dobry, dronie. Jesteś mega fajną zabawką. Ja tak wyglądam? Fatalne ujęcie. No życie. To co, polecimy jeszcze coś zobaczyć? Nie w tę stronę. Dobra.
Nadaję teraz już z domu. Spędzając setną godzinę na TikToku czy instagramowych Reelsach, doszedłem do wniosku, że wszystko już było. Wszystko jest coverem. Każdy utwór jest coverem. Po prostu czasami o tym nie wiemy. I było to dla mnie naprawdę smutne. Do momentu, aż nie pomyślałem, że okej, może już wszystko było, ale nie wszystko było zrobione przeze mnie. W czasach, kiedy tworzy się i publikuje 100 milionów postów dziennie, kopiowanie jest nieuniknione. Takich filmów jak ten, o tym, że kopiowanie jest nieuniknione, gwarantuję wam, że były już setki. Ale ten film jest wyjątkowy, ponieważ ma coś, czego nie ma żaden inny na świecie. Jest zrobiony przeze mnie, jest przefiltrowany przeze mnie, ma mój własny filtr. Ja robię go po raz pierwszy. To jest takie cudowne w tej swojej prostocie. Wszystko, co widzimy, czujemy, słyszymy, przechodzi przez filtr nas samych, który kształtuje się cały czas i jest unikalny. To, co robimy, nasze związki, zachowania i właśnie nasza kreatywność, to wszystko jest indywidualne. Dwie osoby robiące to samo zadanie mogą mieć zupełnie inny efekt końcowy. Oczywiście ja, jak to ja, na początku wpadłem w pułapkę negatywnego myślenia. Skoro wszystko było zrobione, to na pewno już ktoś zrobił ten film i zrobił go zapewne lepiej niż ja, bo miał więcej doświadczenia, bo się bardziej przyłożył.
Bo nie ma tysiąca myśli naraz, a może po prostu napisał skrypt w odróżnieniu ode mnie do danego filmu. Tak, zapewne tak było, ale ten jest zrobiony przeze mnie, w związku z czym może ktoś zrobił lepszy, ale nikt nie zrobił takiego jak ten. Bycie oryginalnym nie jest o wymyślaniu czegoś nowego i przełomowego. Bycie oryginalnym jest o autentyczności i unikalności, właśnie którą ty i ja przynosimy do stolika. Więc jeśli szukasz czegoś zupełnie nowego i jak Banksy chcesz tworzyć coś unikalnego, to gratuluję ci, już to znalazłeś. Siebie samego, swój własny filtr. Mam nadzieję, że przypadkiem wśród moich 200 widzów, pamiętam o was wszystkich i znam wasze imiona, jest ktoś, kto chciałby coś zacząć robić, to mam nadzieję, że mu to trochę pomoże. Mi pomogło. A dla tych, którzy obejrzeli do tego momentu darmowe samochody, nie żartuję, ale kilka nowinek, tylko przenosimy się z powrotem nad Wisłę.
I wiecie, jadąc tutaj zdałem sobie sprawę na to, z tego, na jak wiele rzeczy czekam. I chyba warto, żebyście poczekali razem ze mną, bo teraz tak. W kwietniu łapiemy Maroko. Jeżeli internet pozwoli, tyle kontentu, ile się da. Nie wolno tam latać dronami, będę rzucał kamerę, jeśli będzie trzeba, ale robimy surfing plus inne dzikie rzeczy. Mam nadzieję, że będzie fajnie. W maju łapiemy Lublin oraz Łódź z racji na fajne wystawy. Oprócz tego projekt z artystami nie został wyłączony, nie został zaparkowany. Po prostu troszkę odciągnięty w czasie z racji, no właśnie, na bardzo dużo obecnie pracy. Idąc dalej, czerwiec mamy morze oraz wypad w góry. No a lipiec to chyba już mogę wam powiedzieć. Nie wiem, czy pamiętacie. Czekajcie, teraz się ustawię, może nawet coś z tego będzie. Nie wiem, czy pamiętacie to. I aby w sezonie 2025, w sezonie festiwali, dołączyć do ekipy filmowej jednego z festiwali. A żeby to zrobić, potrzebuję skilla. No, to dołączyłem do ekipy wolontariuszy na Slot Art Festival, w związku z czym będę przez tydzień robił wideo dla nich, oprócz tego będę robił swoje własne, co <laughs> znaczy, że tydzień robienia vlogów oraz latania dronem po katedrze i klasztorze cystersów, więc nie mogę się doczekać, naprawdę nie mogę się doczekać.